Piotr Zychowicz, Historia Realna. Drodzy Państwo, dzisiaj jesteśmy na warszawskim Powiślu, bardzo obecnie modnej dzielnicy. Tutaj jest Centrum Nauki Kopernik, tu są różne wspaniałe restauracje, bulwary wiślane, ale tutaj również mieszka Jacek Bartosiak, którego dzisiaj odwiedzamy. Kolejny odcinek naszej serii z wizytą u Jacka Bartosiaka.
Cześć Piotrze.
<laughs> Cześć. Jesteśmy u Jacka. Dziękuję bardzo, że zgodziłeś się nas przyjąć.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Jacku, mamy wspaniałe dla Państwa wieści, zresztą to nie jest niespodzianka. Napisaliśmy, przygotowaliśmy razem książkę.
Tak jest.
<laughs> Nadchodzi trzecia wojna światowa, którą możecie Państwo okładkę i właśnie widzicie na ekranie. Także co, możemy sobie pogratulować.
No i chwilę po niej porozmawiać, tak?
Tak jest, ale premiera 26 października tej książki. Zanim porozmawiamy o geopolityce, to drodzy Państwo, tradycyjny apel do Państwa. Lajkujcie filmy, subskrybujcie kanał Historia Realna, komentujcie, bo bardzo nam zależy na Waszych opiniach. Oczywiście wspierajcie nas na Patronite. Jacku, zacznę od spraw bieżących. Wiesz, mam takie wrażenie, że to, co opowiadałeś tutaj w historii realnej, po prostu na naszych oczach się materializuje. Zawsze powtarzałeś, że rywalizacja światowa to jest rywalizacja oceanu z kontynentem, z lądem. I to są te dwa żywioły, które się ścierają. No i mamy powstanie nowego paktu bezpieczeństwa AUKUS, tak? Czyli Australia, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone. To co? Znowu się potwierdziły twoje przewidywania.
No, <laughs> to jest najważniejsza superstruktura, która definiuje rywalizację światową. Napięcie między Oceanem Światowym a kontynentem Eurazji, dlatego że on jest definiowany różnicą w strukturze funkcjonowania społeczeństw i gospodarek obu tych światów, a zatem wszystkich też ideologii, filozofii polityczno-społecznych i tak dalej. Ale to ja nie jestem bardzo nowatorski. To byli przede mną, którzy to powiedzieli, no, żeby powiedzieć chociażby o Bismarcku, nie mówiąc o innych. Bismarck, sam będąc oczywiście państwem, przedstawicielem państwa kontynentalnego, mówił o Lewiatanie i o, no bo mówił o słoniu i o wielorybach. Dokładnie Bismarck o słoniu i wielorybach, o Lewiatanie mówił i Behemocie mówił Ratzel. <clears throat> No i także Bismarck też sobie zdawał z tego sprawę. I inni sobie też zdawali z tego sprawę, także to nie jest nic nowego, tylko rzeczywiście zostało to zapomniane.
To był w ogóle początek, bo Ocean Światowy będzie zwierał szeregi. Moim zdaniem w oparciu o Sojusz Pięciu Oczu i poszerzoną formułę ludzi morza mówiących w języku angielskim.
Pięciu oczu?
No, czyli ten sojusz taki wywiadowczy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Kanadą, Australią, Nową Zelandią i Wielką Brytanią.
No tak, ale Kanada i Nowa Zelandia chyba dosyć z dystansem podeszły do tego.
Tak, ale będą, ale dołączą, dlatego że ludzie morza połączą się.
Dołącz.
Ja zresztą w książce o kosmosie, która też wychodzi już tak, skoro mogę powiedzieć, tam prognozuję, że będzie sojusz sześciu oczu de facto, on zostanie powiększony o Japonię, bo Japonia zamyka Eurazję z punktu widzenia interesów Stanów Zjednoczonych i Oceanu Światowego. I tak jak Wielka Brytania pełni tę samą rolę względem kontynentu Europy, to Japonia pełni dokładnie taką samą względem Azji.
<laughs> Jacku, ja przepraszam, to trochę taki pół żartem, ale przypomniało mi się, jak wiesz, Japonia w poprzedniej wojnie była po stronie państw osi, Hitler nadał Japończykom w związku z tym tytuł honorowych Aryjczyków, to rozumiem, że teraz będą honorowymi Anglosasami w tym anglosaskim towarzystwie.
No, przypomnę jako chichot historii, że w I wojnie światowej z kolei wsparli Ocean Światowy Japończycy i dostali za to koncesje odpowiednie później. Również no, historia zmienia, to znaczy historia rymuje się, historia się toczy, państwa zmieniają fronty, ale napięcie strukturalne między Oceanem Światowym a superkontynentem Eurazji jest najważniejszą superstrukturą świata. I to widać również po reakcjach Francuzów na deal i po reakcjach niemieckich, po tym jak w tej chwili Niemcy nie chcą zareagować na zmianę, bo Ocean Światowy podbił Europę Zachodnią w XX wieku.
No właśnie, to oto.
To znaczy cały XX wiek, jego trzy wojny o dominację europejską, pierwsza, druga i zimna, zakończyły się w 1991 roku dominacją Oceanu Światowego aż do Bugu, do rzeki Bugu. I my tutaj, kochani, nasi słuchacze, jesteśmy na wysuniętej kasztelanii Oceanu Światowego. On nie był tu zawsze.
No, zawsze to był kontynent, tak.
Spełniły się nasze marzenia po 91 roku czy po 89 i dołączyliśmy do Oceanu Światowego, który się nazywa Sojuszem Północnoatlantyckim. Sama nazwa dobrze to podpowiada. Ale on bywa, że go nie ma tu. I na tym polega całe to napięcie i właściwie to jest bardzo dobre podsumowanie naszej książki, że nadchodzi trzecia wojna światowa, bo tytuł oczywiście jest taki po prostu taki bach w twarz, po to, żebyście Państwo zdali sobie sprawę, jakie siły napierają na ten ład światowy, który panował w ostatnich 30 latach, będą wypychać Ocean Światowy ze stref Eurazji. I między innymi będzie to dotyczyć nas i postanowiliśmy dać ten tytuł specjalnie, żebyśmy wszyscy, czytając tę książkę, zrozumieli naturę tego napięcia. Tak?
Podobało mi się przed tym włączeniem kamery, trochę żeśmy sobie pogawędzili, jak zawsze. Mówiłeś o tym, że w Australii, w telewizji, po zakończeniu dziennika telewizyjnego, <laughs> po wiadomości, jest program War with China When? Więc o tym się po prostu tam mówi. Dwie sprawy, o których wspomniałeś. Japonia. Rzeczywiście widzimy ciekawe ruchy. Ostatnio lotniskowiec brytyjski HMS Queen Elizabeth, z tego co pamiętam, zawinął do jednego z portów japońskich, Yokosuka. Zresztą Brytyjczycy też pojawiła się fregata Richmond w cieśninie tajwańskiej, więc coś tutaj się dzieje. Natomiast wydaje mi się, że najbardziej ciekawy wątek, który poruszyłeś, to jest kwestia Francji. Bo Francja jest wściekła, no bo dodajmy, drodzy Państwo, że jakby esencją tego porozumienia wielkiego Imperium Oceanii Anglosaskiego jest to, że Australia <laughs> zerwała kontrakt na budowę 12 okrętów podwodnych z Francją właśnie, warty 31-56 miliardów dolarów, euro. Tu się pojawiają różne sumy. Francuzi są wściekli po prostu, zrywają, no tam wycofali ambasadora ze Stanów Zjednoczonych, tak jakieś tego typu ruchy. I to jest moje pytanie do ciebie, no bo z kolei ta współpraca anglosaska ma polegać na opracowaniu technologii okrętów podwodnych nuklearnych. To co, to w takim razie, czy to oznacza, że Francja jest w tej przyszłej rywalizacji będzie po stronie kontynentu, a nie oceanu?
Właśnie nie wiadomo. <clears throat> Tak samo jak nie wiadomo było, po której stronie będzie i Rosja carska, i Rosja sowiecka. I Francuzi, oczywiście Amerykanie próbują już od czasu Donalda Trumpa doprowadzić do tego, żeby zarówno Niemcy, jak i Francja, jak i reszta tych, jak oni to określają, przybudówek Francji i Niemiec w Europie, Unia Europejska w ogóle, żeby dołączyła do obozu Oceanu Światowego i stanęła do walki z Chinami, tak? I być może Rosją, czy też próba negocjacji z Rosją, ale no generalnie do walki z Chinami.
To średnio do tego zachęcają Francję.
No i właśnie nie zachęcają. I nie udało się Trumpowi groźbą, prośbą, nie udaje się Bidenowi. No, Niemcy robią swoje, tak? Podpisują z Chińczykami. Nie chcą się zbroić, bo Amerykanie po prostu dają. Ocean Światowy, superstruktura naciska na peryferia swojej struktury, żeby to robiła. Tak jak nacisnęła na Australijczyków teraz, bo Australijczycy też tacy nie byli chętni od razu do pójścia do przodu. W ogóle jest ta debata tam też jest gorąca w Australii.
To nie jest taki jednoznacznie pozytywny ruch dla Australii, to są konsekwencje tego.
No słuchaj, bo no właśnie, bo to też interesujące. Mearsheimer o tym ostatnio mówił, no bo Australia oczywiście, no jasne, ma pewną wspólnotę interesów z innymi państwami anglosaskimi, pewną bliskość kulturową, no ale wystarczy spojrzeć na mapę, Chiny są bliżej niż Stany Zjednoczone, więc chyba Australia najbardziej ryzykuje w tym układzie.
No, to jest bardzo dobra kwestia, którą podnosisz, bardzo interesująca, bo Australijczycy podjęli tą decyzję, ufając, że Ocean Światowy zawsze wygrywa. Plus mając oczywiście bliskość kulturową i bliskość języka i też przyzwyczajenie do tego, że Australijczycy trzymają zawsze z hegemonem Oceanu Światowego. Czy to z Wielką Brytanią, czy ze Stanami Zjednoczonymi. Australijczycy od momentu, gdy pierwszy biały człowiek postawił stopę na kontynencie, pod koniec XVIII wieku nigdy nie mieli takiego dylematu, dlatego że zawsze byli albo zależni, albo ściśle sprzymierzeni z dominującą potęgą morską. Po upadku Singapuru natychmiast pojawili się Amerykanie tam, prawda? Guadalcanal, kampania na południowym Pacyfiku, lata 42-43. W związku z tym Amerykanie od razu byli i wygrali tę kampanię i wygrali później wojnę z Japonią i stali się hegemonem. I bezpieczeństwo Japonii zależy zawsze od dominującej potęgi morskiej, która zabezpiecza szlaki handlowe do Australii, która jest wyspą. Ale rzeczywiście Ameryka jest daleko. I co będzie, gdyby przegrała?
No właśnie, Australia zostanie sama oko w oko ze smokiem chińskim.
Albo gdyby nie miała, no, i gdyby nie miała determinacji do tego, żeby bronić interesów Australii, albo by się dogadała z Chińczykami, albo przegrała wojnę. No, Australijczycy właśnie zeszli z płotu, albo przynajmniej Amerykanie ich ściągnęli z tego płotu, na którym siedzieli i nie wiadomo, czy zeszli po dobrej stronie. Oczywiście my w Polsce chcielibyśmy wierzyć, że zeszli po dobrej, bo Ocean Światowy wygrywa. Ale jak wiemy z naszej własnej historii, no bo to było bardzo podobnie z naszym 39. Myśmy też zeszli z tego płotu i Ocean Światowy wygrał, zgodzisz się, nie?
Tak.
Wygrał, tak?
No ale co to dla nas?
Ale nie nad rzeką Wisłą.
No właśnie, i tak samo może być kłopot dla Australii, że Amerykanie wygrają, ale Australia może przegrać. Natomiast rzeczywiście sytuacja taka, w której Amerykanie zostaną wypchnięci z Pacyfiku i Chiny wygrają tą rywalizację, no to Australia jest w tragicznej sytuacji. Ameryka sobie jakoś poradzi, <laughs> Wielka Brytania jest też daleko, więc po prostu zwinie się stamtąd, no ale Australijczycy zostaną na lodzie i wiem, że ta debata rzeczywiście tam jest bardzo ożywiona, prawda?
Tak, ale ostatecznie wydaje mi się, że Ocean Światowy złożony z większej liczby niż obecnie pięć oczu, czyli też i będzie Japonia, Nowa Zelandia, Kanada i ci wszyscy tacy, którzy orbitują wokół Eurazji,
Mhm.
często połączeni językiem angielskim, mówiąc wprost, tak? Ludzie morza, żeglarze Oceanu Światowego,
Tak.
plus Japończycy stoczą tą bitwę z Chinami.
No tak, to właściwie ostatnia sprawa, którą chciałem zapytać, no to będę drążył ten temat, no bo dla nas jest to chyba najbardziej intrygujące, no co z tą Europą, bo wiesz, jeżeli rzeczywiście Stany Zjednoczone chciałyby widzieć Europę po swojej stronie, no to po prostu Francuzi odebrali tą całą historię jako policzek. Są po prostu wściekli. Niemcy są chyba, wydaje mi się, dosyć wstrzemięźliwi, prawda? Nie popierają tak bardzo twardo Francji, ale no co by nie patrzeć, no to Niemcy są państwem kontynentalnym, prawda? Czy to może doprowadzić do tego, że Europa będzie po stronie kontynentu tej rywalizacji?
Tak, to jest kwestia, która rozstrzygnie przyszłość naszej ojczyzny.
No właśnie, bo Polska, no trudno sobie wyobrazić, żeby poszła no wtedy z oceanem.
No, Polska chciała pójść z oceanem i idzie z oceanem, ale Niemcy nie podjęli jeszcze decyzji.
No właśnie. No to sytuacja, w której, słuchaj, Francja i Niemcy idą z kontynentem, Polska z oceanem, to jest koniec, prawda?
I <laughs> no tak. I to jest mniej więcej też przedmiot naszych rozmów, prawda?
Tak.
I tego, co jest w książce, gdzie staram się opisać już bardziej granularnie, jak mawiają Amerykanie, bardziej szczegółowo te wszystkie siły, które decydują o tym i co powinniśmy zrobić. Niemcy mówią bałamutnie, że jesteśmy potęgą handlową i my chcemy po prostu spokojnie handlować i żyć. Dlaczego ktoś teraz nam każe wybierać, dlaczego nam każe wydawać na wojsko, dlaczego każe nam wybierać Ocean Światowy, jak my żyjemy dobrze z Oceanem Światowym i z Chińczykami.
Po co mamy schodzić z tego płotu, prawda?
Jedźmy jak najdłużej w ten sposób.
Tak.
I no, Mearsheimer to mówił i tobie, i w różnych wywiadach, że tak się nie da, bo Amerykanie będą wymuszać. No i zobaczymy. I tu pojawi się coś więcej niż intencja człowieka, bo wyobraźmy sobie, pod jakim naciskiem będzie kanclerz. Gaz z Rosji, największy rynek w Niemczech, w Chinach, przepraszam, nowe technologie też w Chinach, sztuczna inteligencja na przykład, czy bazy danych, które pozwalają wielkim koncernom niemieckim mieć dostęp do danych zdrowotnych chińskich. W Europie nikt im nie chce dać tych danych, nie? A oni mają 1 400 000 000 ludzi. I może się okazać, że biznes niemiecki będzie mówił spokojnie, spokojnie, kontynent to przyszłość, a nie Ocean Światowy. I zapachnie nam wtedy jak w pierwszej i drugiej wojnie światowej, bo to są takie siły, które oddziałują dopiero na polityków.
No tak.
Politycy to są zaledwie takie małe misie, które biegają na takim wielkim polu, gdzie są rozciągnięte siły strukturalne. Oni muszą biegać po tych siłach strukturalnych. Oni nie mogą ich zmieniać, biec pod prąd i tak dalej. Oczywiście my lubimy myśleć, że to są jacyś tacy demiurgiczni po prostu mistrzowie, którzy wszystko mogą.
<laughs> Tak.
To nieprawda jest. I teraz pytanie jest, jak Niemcy zrobią? Szczerze mówiąc, nie wiem. Naprawdę nie wiem. To jest nasze rozważania w książce, tego dotyczą. I to zadecyduje przyszłość Europy i Rzeczpospolitej.
A my musimy się przygotowywać, i o tym też jest w naszej książce, na oba scenariusze, że Ocean Światowy wymusi posłuszeństwo na kontynentalnej Europie Zachodniej.
Tak jest.
My będziemy wysuniętą kasztelanią i co wtedy? Właśnie armia nowego wzoru, nadchodząca wojna światowa potencjalna, tak? Co na Pacyfiku, a co tutaj, co z Rosją? Czym jest Rosja? No a z drugiej strony, a jeżeli się nie uda Oceanowi Światowemu wymusić, no to zacznie się jakaś gra europejska o pozycję na kontynencie. I to będzie negocjowane siłowo z Rosją, Chińczycy i też snujemy tam scenariusze w tej książce, jak się zachować w tej sytuacji.
No dobrze, Jacku, słuchaj, no to w takim razie podsumuję to starym żydowskim przekleństwem takim, które rzucano na kogoś, komuś źle życzono, obyś żył w ciekawych czasach. No i niestety wygląda na to, drodzy Państwo, że <laughs> żyjemy i będziemy żyli w bardzo, bardzo ciekawych czasach. Te sprawy, o których mówiliśmy w książce Nadchodzi Trzecia Wojna Światowa, się właśnie materializują. Książka, przypomnę Państwu, 26 października już jest w sprzedaży, ale już trwa przedsprzedaż. My jeszcze wrócimy do Państwa, to nie jest nasza ostatnia rozmowa, jak się Państwo domyślacie.
Koniecznie.
Dziękuję za przyjęcie ekipy Historii Realnej u siebie w domu, Jacku.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, subskrybujcie Państwo kanał, lajkujcie filmy, komentujcie filmy Historii Realnej, wspierajcie nas na Patronite i zdradzę Państwu, że dodatkowe dwa pytania do Jacka zobaczycie Państwo, ci z Państwa, którzy zdecydują się zapisać do grupy na Facebooku, zamkniętej grupy Historia Realna Społeczność. To tyle. Odmeldowywujemy się. Piotr Zychowicz, Historia Realna. Dziękuję bardzo.